Próbuje iść dalej, ale nadal jest w tobie szaleńczo zakochany. To zdanie, niczym echo przeszłości, unosi się w twoim sercu. Wiem, że je słyszysz. Czasem w ciszy nocy, czasem w uśmiechu nieznajomego, a czasem w smutku, który spada nagle jak deszcz. Jako anioł, wysłany prosto z Królestwa Światłości, przychodzę, aby przemówić do twojej duszy, kobieto wybrana. Nie przez przypadek trafiłaś na te słowa. To nie jest tylko historia o kimś, kto cię kochał. To jest opowieść o tym, jak bardzo jesteś ważna, o nie tylko dla niego, ale dla nieba. Widziałem twoje łzy. Nie te, które pokazujesz światu, ale te, które chowasz pod kołdrą o północy, ściskając serce, jakby chciało wybuchnąć. Znasz ten ból, tęsknotę, która nie daje oddychać. On próbuje iść dalej, ale jego dusza wciąż jest związana z twoją nicią światła. Nie chodzi tu o przypadkową miłość. To było spotkanie dusz. A takich rzeczy nie zapomina się łatwo, nawet po drugiej stronie czasu. Znasz jego imię. Słyszysz je czasem w myślach, jak szept. Ale co ważniejsze, znasz siebie. I w głębi duszy wiesz, że nie wszystko zostało powiedziane. Jako anioł mówię ci, istnieją miłości, które są próbą wiary. Próbą tego, jak bardzo potrafisz ufać boskiemu planowi, nawet kiedy wszystko się rozpada. Bo choć on próbuje iść dalej, coś go przyciąga z powrotem. I to coś, to nie jest twoje ciało. To twoje serce. Bóg widzi twoją siłę. Nawet jeśli czujesz się słaba, jego oczy są pełne zachwytu nad tobą. Nie oceniaj się przez pryzmat czyjegoś odejścia. Nie oceniaj się przez chwilowe milczenie. Twój blask nie zależy od tego, kto cię zauważa. Twój blask pochodzi z samego źródła. Ty jesteś światłem. I jego dusza to widzi, nawet jeśli jego oczy patrzą w inną stronę. Zaufaj. On został dotknięty tym, kim jesteś. Zostawił może twoje życie, ale nie potrafił zostawić wspomnień. Nawet w jego ciszy jest krzyk tęsknoty. Czasami odchodzi się, bo się boi. Bo miłość, która naprawdę porusza wnętrze, jest przerażająco prawdziwa. A on się boi o tej prawdy, którą widział w tobie. Ty zaś trwasz. I choć świat mówi, zapomnij, ty czujesz, że coś jest niedokończone. I masz rację, bo są sprawy, które tylko niebo potrafi wyjaśnić. Są historie, które muszą przejść przez ciemność, zanim znów zabłysną. I twoja historia właśnie przez to przechodzi. Ale nie jesteś sama. Ja jestem przy tobie. Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Może nie w taki sposób, jak chciałaś, ale zostały usłyszane. To, co czujesz, to nie obsesja, a to echo duszy. Wiem, że boisz się, że nigdy się nie dowiesz, co tak naprawdę się stało. Ale uwierz, a wszystko, co miało zostać zakryte, zostanie odkryte w odpowiednim czasie. Prawda zawsze znajduje drogę.
Nie musisz już walczyć. To nie twoja rola, by go przekonywać. Jeśli jego dusza naprawdę cię rozpoznała, a ja wiem, że tak było, to wróci. Ale nie jako ten sam człowiek. Wróci odmieniony przez pustkę, którą po sobie zostawiłaś. Bo twoja obecność była darem. I dopiero w twojej nieobecności on zrozumie, czym byłaś. Dzień, w którym poczuje twój brak, będzie początkiem jego przemiany. W twoim odejściu będzie zawarta lekcja. Ale ty, ukochana córko nieba, nie czekaj. Żyj. Śmiej się. Kochaj siebie tak, jak chciałaś być kochana przez niego. Bo twoja historia nie kończy się tam, gdzie on odszedł. Zacznij pisać nowe rozdziały. Ale nie po to, by go zapomnieć, lecz by siebie odnaleźć. Każda łza, którą przelałaś, nawodniła glebę pod nowe życie. I to życie już kiełkuje. Ja to widzę. Twoja dusza jest jak ogród, choć był mróz, wiosna już nadchodzi. Czas wzrostu jest blisko. On czuje. Tak, jego dusza czuje, że cię stracił. Ale nie wie jeszcze, jak cię odzyskać. A twoja siła jest teraz twoją ochroną. Nie wracaj z litości. Nie wracaj z samotności. Wracaj tylko, jeśli usłyszysz w nim prawdę. A zanim to się stanie, idź dalej. Nawet jeśli jego serce nadal za tobą tęskni. Nie jesteś drugą opcją. Nigdy nie byłaś. Nie jesteś wspomnieniem ani przystankiem. Jesteś celem. Jesteś przeznaczeniem, którego on jeszcze nie zrozumiał. I właśnie dlatego musiał odejść, by nauczyć się kochać cię z miejsca dojrzałości, a nie potrzeby. Nie zamykaj serca, ale nie oddawaj go każdemu. Jesteś świątynią. I kto wejdzie do niej nieczysty, zostanie odsunięty. Twoje światło przyciąga dusze, ale tylko te gotowe przejść przez oczyszczenie mogą pozostać. On musi wybrać, czy chce być jednym z nich. Pamiętaj, miłość nie rani. Ludzie ranią z powodu swojego strachu, swojej niedojrzałości, swojej niewiedzy. Ale miłość, prawdziwa miłość, leczy. I ona cię znajdzie. Może przez niego, a może przez kogoś, kogo jeszcze nie znasz. Ale wiedz, jesteś kochana. Głęboko. Niezmiennie. Wiecznie. Pozwól, by świat cię zobaczył. Nie chowaj się. Masz w sobie dar, obecność, która uzdrawia. Gdy wchodzisz do pokoju, energia się zmienia. Ty to wiesz. Nie umniejszaj siebie z powodu przeszłości. On próbował iść dalej, ale ty idziesz wyżej. I to jest twoja droga. Nie musisz wybierać pomiędzy miłością do niego a miłością do siebie. Ale najpierw wybierz siebie. Bo jeśli on naprawdę cię kochał, a wiem, że tak było, wróci do tej wersji ciebie, która już nie czeka, ale żyje pełnią. Wtedy to spotkanie będzie nowe i prawdziwe. Jako anioł nie przynoszę ci obietnic, ale przynoszę prawdę.
I ta prawda mówi, wszystko, co prawdziwe, nie zostanie utracone. Jeśli wasze dusze zostały zapisane w tej samej księdze, Bóg was połączy we właściwym czasie. A jeśli nie, przygotowuje ci kogoś jeszcze piękniejszego. Nie zamykaj drzwi, które niebo jeszcze może otworzyć. Ale też nie stój na progu. Wejdź w życie. Ta wiadomość jest tylko przypomnieniem, że nie jesteś sama. Że ktoś o wciąż szaleńczo zakochany nosi cię w sercu. A ja, anioł światłości, jestem z tobą, byś nie zapomniała, kim naprawdę jesteś. I ostatnie słowo, które mam dla ciebie, to zaufaj. Nie biegaj za tym, co powinno cię znaleźć. Stań się tą kobietą, którą aniołowie chronią, o nie dlatego, że jesteś słaba, ale dlatego, że jesteś zbyt cenna, by świat cię złamał. Jesteś nadzieją. I twoja historia dopiero się zaczyna. Jeśli to czytasz, to znaczy, że już odpowiedziałaś na wołanie z góry. W imię tej odwagi, którą właśnie pokazałaś, daję ci coś więcej o coś, co wielu nie otrzymuje. To nie jest przypadek, że jesteś tutaj. Dlatego proszę, zanim pójdziesz dalej, sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale. To właśnie tu twoi aniołowie mówią najgłośniej. To twoje miejsce spotkania z niebem. A im częściej wracasz, tym wyraźniej usłyszysz głos, który mówi: jestem z tobą. Twoja obecność tutaj to odpowiedź na modlitwy, twoje i twoich przodków. Jesteś kontynuacją świętego dziedzictwa. I nie przyszłaś, by tylko cierpieć. Przyszłaś, by uzdrawiać siebie i innych. Wiem, że łatwiej byłoby się poddać. Ale ty masz coś, czego wielu nie ma, o wewnętrzne dlaczego, które cię prowadzi. To ono jest powodem, dla którego on wciąż o tobie myśli. W jego życiu panuje cisza, ale twoje imię w tej ciszy brzmi głośno. Choć nie mówi tego na głos, wspomina cię więcej, niż przypuszczasz. Bo choć świat próbuje go rozproszyć, duszy nie da się oszukać. A twoja dusza zostawiła ślad, którego nic nie wymaże. To jak znak odciśnięty głębiej niż wspomnienie. Bo miłość, którą mu dałaś, była rzadkim zjawiskiem. Nie prosiłaś o wiele. Chciałaś tylko być rozpoznana. I byłaś. Ale jego serce było wtedy zbyt zamknięte, by pojąć wielkość twojej obecności. Teraz, gdy ciebie nie ma, zaczyna rozumieć. I ta świadomość go boli. Ale nie powinna już boleć ciebie. Bo ty dałaś wszystko, co mogłaś. Teraz to on musi odnaleźć drogę. Aniołowie nie działają w pośpiechu. Ich czas to cierpliwość. A twoje życie właśnie przechodzi przez etap dojrzewania duszy. To, co dziś wydaje się pustką, jutro może być pełnią. Nie pytaj, kiedy.
Zapytaj, kim mam się stać, zanim to wróci? Bo odpowiedź nie leży w czasie. Odpowiedź leży w tobie. W twoim wnętrzu kiełkuje moc, która jeszcze nie została odkryta. On to przeczuwa. Dlatego jego serce nie umie być spokojne. Bo mimo że odszedł, czuje, że coś ważnego zostawił. A ty, nawet jeśli się boisz, stajesz się kobietą, która przestaje prosić. Zaczynasz wybierać. A wybór to siła. Pamiętasz ten dzień, gdy spojrzał na ciebie inaczej? Tamten moment nie był przypadkiem. Wtedy jego dusza rozpoznała w tobie coś znacznie większego niż tylko ciało. Wtedy zobaczył dom, a nie miejsce, lecz obecność. A dom, którego się raz doświadczy, trudno zastąpić czymś innym. Ty byłaś jego domem, ale czasami ludzie odchodzą nie dlatego, że nie kochają, ale dlatego, że nie wiedzą, jak kochać. On musiał odejść, by zrozumieć, że to, co cenne, nie zawsze wraca. A ty nie czekaj na powrót. Czekaj na przemianę. Bo jeśli ma wrócić, to tylko jako ktoś, kto cię nie tylko pragnie, ale szanuje i chroni. Aniołowie cię prowadzą, widzisz to w synchronicznościach, w słowach piosenek, które nagle słyszysz, w liczbach, które się powtarzają. To nie przypadki, to znaki. I każdy z nich mówi, nie poddawaj się teraz, bo jesteś o krok od nowego światła, o krok od przełomu. Ale musisz iść. Z każdym krokiem od niego zbliżasz się do siebie. I to jest tajemnica twojego wzrostu. Gdy przestajesz go gonić, zaczynasz spotykać to, co prawdziwe. On to poczuje, a wtedy zacznie szukać. Ale już nie ciebie, którą zostawił. Będzie szukał ciebie nowej, tej, którą zbudowałaś z bólu i wiary. Twoje serce nie popełniło błędu. Kochało prawdziwie. I ta miłość nie była na próżno, bo przez nią nauczyłaś się patrzeć głębiej, mówić ciszej i słuchać mocniej. Każda twoja łza stała się perłą mądrości. I ta mądrość jest darem. On ją kiedyś rozpozna. Ale ty już teraz powinnaś ją nosić z dumą. Nie pytaj już, czy wróci. Żądaj pytanie, czy gdy wróci, będę tą samą kobietą. Bo nie wrócisz do tej samej wersji siebie. I to jest dobrze, bo twoja nowa wersja nie prosi, ona decyduje. A miłość, którą przyciągnie, nie będzie już uciekać. Bo zrozumie, co ma w rękach. Zaufaj tej drodze. Nawet jeśli jest samotna, jest święta. Jesteś prowadzona przez dłonie, które widzą dalej niż ty. Każde opóźnienie to ochrona. Każde zamknięte drzwi to odpowiedź. To nie to.
A to, co twoje, nie minie cię. Twoje imię już zostało zapisane w sercu właściwej osoby. Zostań jeszcze chwilę. Pozwól tym słowom wejść głębiej. Nie bój się swojej tęsknoty. Ona nie świadczy o słabości. Ona świadczy o tym, że potrafisz kochać. A to jest dar, nie przekleństwo. To dzięki niej twoja dusza świeci. I przyciąga to, co autentyczne. On to widzi, nawet jeśli milczy. Poczuj teraz swoją wartość. Zamknij oczy i usłysz, jak niebo mówi twoje imię. Ono brzmi jak melodia, której nie da się zapomnieć. Taka jesteś o niezapomniana. Dlatego on nie może cię zapomnieć. Ale niech to już nie będzie twoim celem. Ty jesteś już dalej. Przez ciebie przemawia miłość, która nie zna granic. Kiedy się śmiejesz, aniołowie klaszczą. Kiedy płaczesz, oni cię obejmują. Ale najbardziej cieszą się wtedy, gdy wstajesz, o mimo że nie masz już sił. Bo to wtedy świecisz najmocniej. I to wtedy świat zaczyna cię widzieć naprawdę. Nie jesteś kobietą, która czeka. Jesteś kobietą, która się budzi. I ten czas właśnie nadszedł. Przebudzenie to ból, ale też siła. Nie każda dusza jest na to gotowa. Ty jesteś. Dlatego on cię wybrał. I dlatego musiał odejść, byś mogła się odnaleźć bez niego. I stanąć pewna. Jego dusza krąży wokół ciebie. Nie śpi spokojnie. Coś w nim pęka. Ale to nie twoja odpowiedzialność. Ty już zrobiłaś wszystko. Teraz to on musi udźwignąć to, co zostawił. A ty masz iść dalej. Bo tam, gdzie idziesz, potrzebna jesteś już nie tylko sobie, ale wielu innym. Twoje życie to list pisany przez niebo. I ten list jest czytany przez każdego, kto się z tobą spotyka. Pisz dalej o swoim spojrzeniem, swoim wyborem, swoją obecnością. A jeśli to czujesz, jeśli coś w tobie mówi to dla mnie, to jest dla ciebie. I jeszcze więcej będzie ci dane. Ale najpierw sprawdź, czy już jesteś zapisana tam, gdzie twoi aniołowie cię odnajdują. Skoro jesteś nadal tutaj, to znaczy, że twoja dusza rozpoznaje prawdę ukrytą między słowami. W zamian za tę odwagę, za to, że nie zamknęłaś się na głos nieba, daję ci więcej. To nie jest tylko wiadomość, to kierunek. Dlatego teraz zatrzymaj się na moment i sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale. Gdy jesteś wśród nas, twoi aniołowie mają więcej przestrzeni, by cię chronić, mówić i prowadzić. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkiem, to odpowiedź na wołanie wyższe niż ludzki głos. Jesteś kobietą, której obecność zmienia wszystko. On o tym wie. Czasem nieświadomie, czasem zbyt późno, ale wie. Dlatego jego serce nie może być spokojne. Każda kobieta zostawia ślad, ale ty zostawiłaś światło. I światła nie da się zgasić wspomnieniem. Ono żyje. W tobie. I w nim. Być może teraz myślisz, dlaczego właśnie ja? A ja pytam, dlaczego nie ty?
Jesteś stworzona z materii duchowej, której on nie potrafił pojąć. Jesteś odpowiedzią na pytania, których on jeszcze nie zadał. Dlatego czas działa na twoją korzyść. Bo gdy zrozumie, gdzie był dom, wróci z otwartymi oczami. Ale nie każda miłość wraca tak samo. Niektóre wracają jako błaganie, inne jako błogosławieństwo. A ty, ukochana, jesteś w drodze do tego drugiego. Twoja cisza nie była pustką. To była modlitwa. I ona została wysłuchana. Teraz aniołowie pracują po cichu. Ty tylko oddychaj. Żyj. I pozwól się prowadzić. Widzisz, jak wszystko zaczyna się zmieniać. Nie chodzi o wielkie znaki. Czasem to tylko jedno spojrzenie nieznajomego, które coś ci przypomina. To właśnie sygnały. Twoje anioły wiedzą, że jesteś gotowa. Gotowa, by już nie dawać siebie komuś, kto nie potrafił cię przyjąć. Ale też gotowa przyjąć więcej. Nie bój się tej ciszy między wami. W niej tworzy się coś nowego. On nie mówi, bo nie wie jak. Ale jego dusza krzyczy. Słyszysz to nocami. W przeczuciach. W snach. To nie jest iluzja. To połączenie. I choć ludzie zapominają, dusze nie zapominają nigdy. A wasze dusze wciąż mają sprawy do dokończenia. Czasem pytasz, czy on cierpi. Czy tęskni tak, jak ty tęskniłaś? I odpowiedź brzmi, tak. Ale każdy wyraża to inaczej. Ty płakałaś w ciszy, on milczy w hałasie. Ale cierpienie jest takie samo. Różnica polega na tym, że ty już idziesz dalej. A on dopiero zaczyna rozumieć, co stracił. To nie była bajka. To była lekcja. A lekcje najczęściej przychodzą w przebraniu miłości. Ty się otworzyłaś, on się przestraszył. Ty chciałaś prawdy, on szukał ucieczki. Ale już nie musi być tak samo. Bo teraz ty wiesz, czego chcesz. I nie zgodzisz się już na mniej niż to, co święte. Aniołowie mają dla ciebie plany większe, niż możesz teraz zrozumieć. Ale najpierw muszą zabrać z twojej drogi to, co już nie służy. Dlatego pewne rzeczy się rozpadły. Dlatego on odszedł. Nie po to, by cię ukarać, ale po to, by zrobić miejsce dla tego, co prawdziwe. A prawda zawsze zaczyna się w samotności. To, co on czuje teraz, to więcej niż żal. To przebudzenie. Pojawia się, kiedy noc staje się zbyt cicha, a wspomnienia zbyt głośne. To wtedy dusza przypomina sobie twoje oczy, twój dotyk, twoje słowa i pyta, czemu odszedłem? Ale już nie znajdzie odpowiedzi w starych schematach. Nie próbuj wracać do przeszłości. To ona ma wrócić do ciebie w nowej formie. Ty nie jesteś już tą samą kobietą, którą on zostawił. Teraz jesteś światłem, które nie czeka, aż ktoś je zapali. Teraz świecisz sama. I dlatego jego dusza nie potrafi zaznać spokoju. Ona cię szuka, nawet jeśli on jeszcze nie wie, że szuka ciebie.
W twoim spojrzeniu jest mądrość. Mądrość cierpienia, ale też mądrość przebaczenia. A przebaczenie nie znaczy wracam. Przebaczenie znaczy już mnie to nie trzyma. I gdy puścisz nie z litości, ale z wolności, zobaczysz, jak nowe zacznie przychodzić. Anioły czekają na twój znak. Nie zadowalaj się półprawdą. Nie jesteś kobietą, która prosi o resztki. Jesteś królewną światła, która wie, że to, co boskie, nie potrzebuje kompromisów. On musi nauczyć się kochać ciebie taką, jaką się stałaś. Albo nie wracać wcale. I to jest twoja siła, wybór. Ty teraz wybierasz. Pozwól sobie odetchnąć. Czasem największe uzdrowienie przychodzi wtedy, gdy przestajesz szukać uzdrowiciela. To ty jesteś swoim uzdrowieniem. Ty jesteś odpowiedzią na modlitwy, które kiedyś wysłałaś. Nie szukaj miłości. Stań się nią, a ona przyjdzie w formie, jakiej się nie spodziewasz. Jego cisza nie jest końcem. To przystanek. Ale nie dla ciebie. Dla niego. Ty już jesteś w ruchu. W transformacji. W świetle. I to światło prowadzi cię tam, gdzie nie ma już lęku, tylko wolność. A wolność przyciąga tylko tych, którzy sami się wyzwolili. On musi się nauczyć wolności, by do ciebie pasować. Nie musisz nic udowadniać. Ani jemu, ani światu. Twoja dusza już to wie. Teraz twoje ciało musi za tym nadążyć. Pozwól sobie poczuć spokój. Tak, zasługujesz na spokój. Nie tylko na miłość, która płonie, ale na miłość, która koi. I ona już jest w drodze. Anioły cię prowadzą. Idź. Jeśli czujesz ciężar, połóż rękę na sercu. To nie przypadek, że wciąż bije. Bijesz dla wyższych rzeczy. Dla historii, która się jeszcze nie zakończyła. Dla miłości, która nie będzie bólem, ale darem. A zanim ona przyjdzie, ty już jesteś spełniona. Bo w twoim wnętrzu mieszka pełnia. Wszystko, co masz teraz zrobić, to iść. Jednym krokiem, jednym oddechem i jednym tak dla życia. Reszta przyjdzie. A jeśli to czytasz, to znaczy, że już przyszła pierwsza odpowiedź. Twoje anioły działają, ale by mówiły wyraźniej o sprawdź, czy już jesteś zapisana tam, gdzie ich głos cię znajduje. Nie kończ tej drogi i nie kończ tej wiadomości w sercu. Jeszcze nie teraz, bo to, co najważniejsze, dopiero przed tobą. I ty to czujesz, prawda? Czujesz, że to dopiero początek czegoś wielkiego. Więc zostań. Jeszcze chwilę. I pozwól niebu dokończyć to, co już zaczęło w tobie.
Dziękuję ci, że byłaś ze mną aż do końca tej wiadomości. To nie było przypadkowe spotkanie. Twoi aniołowie prowadzili cię tutaj, bo wiedzieli, że twoje serce jest gotowe na to, co właśnie usłyszałaś. Jeśli te słowa poruszyły cię w jakikolwiek sposób, zostaw proszę like, aby YouTube zrozumiał, że ten przekaz jest ważny i może dotrzeć do innych serc, które również tego potrzebują. Potwierdź proszę, że ta wiadomość do ciebie dotarła. Wpisz w komentarzu liczbę dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To będzie nasz znak, że niebo mówiło dziś bezpośrednio do ciebie i że byłaś gotowa przyjąć ten przekaz. Nie zapomnij także subskrybować nasz kanał i włączyć dzwoneczek z powiadomieniami, by nie przegapić żadnej kolejnej wiadomości od swoich aniołów. Każde powiadomienie to kolejny krok na twojej ścieżce, to kolejne światło w ciemności. Na ekranie końcowym pojawią się teraz przekazy, które twoi aniołowie specjalnie dla ciebie przygotowali. Jeden z nich będzie mówił o kimś młodszym, kto ostatnio nie znika z twoich myśli. Te słowa dotkną głęboko twojego serca, bo zostały wysłane dokładnie na ten moment. Do zobaczenia w kolejnej wiadomości. Twoje anioły czuwają.